Siemaneczko wszystkie koniary i nie tylko, witam was w szybkim przeglądzie do Simsów, newsów oczywiście. Wiecie, jak to jest, gdy jednego dnia nie pójdziecie do szkoły i się nagle okazuje, że szkoła spłonęła albo została napadnięta przez kosmitów? No to ja tak miałem, pojechałem sobie na wakacje i nagle okazało się, że jest zwiastun do koni i nie tylko. Sprawdziłem wszystko, co mogłem, zrobiłem głęboki research, by ten materiał powstał jak najrzetelniejszy. Poświęciłem się dla was. Więc jak materiał wam się podoba, zostaw łapkę, subskrypcję, zaczynamy. Jakby ktoś jeszcze nie wiedział, do Simsów nadchodzi nowy dodatek o tematyce koni, nazywa się Ranczo. Szok i niedowierzanie, nikt się tego nie spodziewał, a tym bardziej ty. Tak właśnie ty. Dodatek wychodzi 20 lipca. Jak kupicie do 31 sierpnia, dostaniecie 3 dodatkowe elementy: gitarę, kółko na ścianę i bujany fotel. Tematyka dodatku opiera się głównie na koniach, ale też będą owce i kozy i myślę, że to będzie obiekt, tak jak na przykład kurnik, że stawiamy, kupujemy zwierzątko i sobie chodzi po całej farmie. No i zostaje nam tylko współczuć teraz krowom z wioski Sielanki, więc napiszcie w komentarzu hashtag uwolnić krowy, przypnę serduszko. Odnośnie miasta mamy western, pustynny klimat, małe miasteczko, będziemy mogli sobie patatajać. Myślę, że to będzie świat półotwarty, no bo nie otworzył całego świata, bo w sumie nie wiem dlaczego. No i będzie dużo górzystych terenów. Odnośnie koni, będziemy mogli je stworzyć w kas, będziemy mogli je karmić, zmieniać podkowy, pielęgnować i te inne dziwne rzeczy, brać udział w konkursach jeździeckich i dojdzie nowa umiejętność jazdy na koniu, jeździectwo najprawdopodobniej. Owce będziemy mogli karmić, golić, a z kozami to nie wiem, może doić, nie wiem, co się z kozą robi. Raczej wiem, co niektórzy ludzie robią z kozami, no ale ja wam tego nie powiem. Nowe obiekty będą inspirowane kowbojami, łaciate elementy z krowy, kamień, drewno, wiecie, o co chodzi, byczki, co nie? Dochodzi też nowy obiekt do wyrabiania wina, no i nie ukrywam, że to najbardziej mi się podoba. Ale też będziemy mieli śpiwory, pianino, elementy do budowy toru jeździeckiego. No i mniej więcej do każdego pomieszczenia dochodzą nowe elementy, więc jest naprawdę dobrze. Będzie można zatrudnić pracownika rancza, który zajmie się naszymi końmi, owieczkami, roślinami i innymi. No i na chwilę obecną tylko tyle rzeczy wiemy na temat tego dodatku. Dobra, koniec z tym ranczem. Simsy 5. Najprawdopodobniej będą za darmo. Zostanie wprowadzony otwarty świat, koło kolorów, znane nam z trójki, nowe systemy poruszania się, zachowań, nowe systemy oświetleń. No i jeszcze odnośnie nowych kolekcji do Simsów są już wyniki głosowania, które odbyło się jakoś miesiąc temu, jakoś tak. Wygrał styl gotycki i zamek, więc jest git.